Tworzenie przełomowych terapii to nasza misja. Wierzymy, że biodrukowanie tkanek i organów tworzy przyszłość medycyny. Od wielu lat wyznaczamy nowy kierunek w świecie nauki. Pierwsi na świecie wydrukowaliśmy prototyp bionicznej trzustki. Ta pionierska technologia umożliwi wyleczenie cukrzycy. Opracowaliśmy autorskie biotusze do drukowania bionicznych tkanek. To milowy krok do rozwoju medycyny personalizowanej. Zaprojektowaliśmy nowatorski bioreaktor. Posłuży on testom bionicznych narządów i tkanek. Teraz bardziej niż kiedykolwiek potrzeba przełomowych terapii. To właśnie my wyznaczamy rewolucję medyczną. Nasz cel to stworzenie Europejskiego Centrum Biotechnologii Medycznej. W tym unikalnym ośrodku będziemy wdrażać pionierskie terapie medyczne i przeszczepiać bioniczną trzustkę pacjentom z całego świata.
Obecnie poszukujemy środków finansowych na rozpoczęcie pierwszego etapu projektu Centrum. Przyłącz się do nas i razem dokonajmy przełomów w medycynie.